Heja, ludzie i ludziska. Z tej strony Recek i witam was w kolejnym odcinku ze serii Slender The Arrival. I powiem wam jedno, nie chcę już tam wracać. Po prostu nie chcę. Mam serdecznie dość tego miejsca. Oddalę się od niego jak najprędzej. Im szybciej, tym lepiej. Dobra, jeszcze trochę pobiegnijmy, chociaż do światełka! Uff, świeże powietrze, jak dobrze. Tam mamy jakiś płot. A czekajcie, czekajcie. Jakaś karteczka tam jest. Z chęcią ją zobaczę. Okej. Hop! Aha, czyli w razie jakby się obudziła, to straciła ona przytomność, ta jedna z bohaterek tej gry. Drugoplanowych zresztą. O matko jedyna. Co za widok. Piękny, naprawdę piękny widok. Podejdźmy może bliżej. Kurde, zarypisty widok. Ja pierdzielę. Mógłbym tu zostać, patrzeć sobie. No chociaż nie jest to akurat coś akurat super jakiegoś epickiego, ale naprawdę robi wrażenie. Normalnie Alan Wake. Nikt mi nie powie inaczej. To jest ewidentnie widok normalnie wzięty jakby z Alana Wake'a. W ogóle polecam wam serdecznie tą grę. Kto wie, może zrobię kiedyś z niej let's play. Gdyż powiem wam, że sama gra jest pieruńsko klimatyczna. Naprawdę, pieruńsko po prostu. Uff. W ogóle jakoś tak uwielbiam góry właśnie. Lubię tak zwiedzać je, eksplorować, odkrywać ich każdy zakątek. Fakt, powiem wam, że w górach byłem tylko raz w moim życiu. Ale kurde, to jest coś, czego się po prostu nie zapomina. Te widoki. Przeprawa rzeką. Ta cisza wokół was. Po prostu coś niesamowitego. Dobra, idziemy dalej!
Okej, tu mamy jakąś flarę. Zupełnie jakby ona sugerowała, że właśnie tu jest nasze miejsce przeznaczenia i w ogóle coś się strasznie ciemno zrobiło. Lecz zaraz się zrobiło jakże jasno. Okej, tu mamy jakiś budynek i jakąś karteczkę. I want to die, I want to die, I want to die, I want to die. Okej, to było jakże, jakże skłonne budz- do rozbudzenia moich przemyśleń na różne tematy życiowe. Um. Głowy mają zęby! To bardzo ciekawe wam powiem. Okej, czyli ogólnie tutaj osoba pisząca list jest załamana. W ogóle nie chce żyć, musi uciec. A co my tu mamy? Escape. Czy widzisz to? No widziałem przez moment. I telewizor. No tu chyba mają jakąś komedię romantyczną. Da się to jakoś przełączyć? No, chciałem przełączyć. Aha, chyba się nie da. To chyba było wejście do kolejnego etapu. Kto jest tutaj? Nie mów, że Sławek. Zamknij osiem drzwi i okien. O kurde! Nie, dobre, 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 bardzo dobre nawet powiem. Zabunkrować się we własnym domu. I powiem wam, że już teraz się boję. Po prostu już teraz się stracham. Kiedy nie możesz czuć się bezpiecznie we własnym domu, to po prostu to jest już najgorsze, co może być. Zamiast tego sugeruję spierniczać stąd! Okej. Ops. Tak, wciąż nie umiem zamykać drzwi. Ani ich otwierać, tym bardziej. Dobra, otwierać może jeszcze, ale zamykać? Nope. Hmm. Wiem mniej więcej, jakie ruchy powinienem wykonać. Kto zostawia tak otwarte drzwi? No okej, zamknięte. Trzecie już. O fuck. Zamykaj, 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 zamykaj! Fuck. Ja pierdzielę. Aaaa!
Aaaa! Jest w środku, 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 jest w środku. Fuck, drzwi. O fuck! Aaaa! I? Okej. Materiał ma dopiero siedem minut. A już przeszedłem ten etap. Zatem kurde, strasznie korci perspektywa ukończenia tego etapu. Kurde, strasznie korci. Kurde, no nie zostawię was przecież z takim krótkim materiałem, ale z drugiej strony przecież to już prawie końcówka gry. Wiem, że to jest ostatni etap. Zatem, kurde, co zrobić? W ogóle znowu to jakoś tak strasznie jasno jest, wam powiem. Telewizor już nie działa niestety. Ale kurde, no nie wiem, co zrobić z tym fantem. Czy iść tam i zakończyć już to, czy was zostawić z niesmakiem? Dobra, wiecie co? W tym momencie może będę chamski, może się zachowam jak Polsat, ale zakończę ten odcinek. Zatem dziękuję wam wszystkim serdecznie. Fakt, było dość krótko, ale kurde, to było mocne! To było naprawdę mocne! To był naprawdę świetny motyw. Zatem widzimy się już za tydzień w ostatnim odcinku z serii Slender The Arrival. Wiem, że przerywam chamsko, że jestem Polsat. Recek jak Polsat przerywa w najlepszym momencie. <laughs> Dobra, już kończąc szybko i na temat. Trzymajcie się i czołem!